Hallo zusammen, liebe Leute, und moin aus Hamburg. Dzień dobry, witam, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie z Hamburga. Heute ist Mittwoch, der 11. Mai. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki Wam za obecność na tym kanale i lecimy z wiadomościami z Niemiec. Annalena Baerbock in der Ukraine. Minister Spraw Zagranicznych Niemiec Annalena Baerbock na Ukrainie. Streit zwischen Kiew und Berlin. War da was? Fragte der Spiegel. Spiegel pyta, czy był jakiś spór pomiędzy Kijowem i Berlinem. Wygląda na to, że wszystkie topory już są zakopane. Die Außenministerin reist als erstes deutsches Kabinettsmitglied nach Kiew, Butscha und Irpin. Beim Besuch beweist Baerbock Mut und findet deutliche Worte, schreibt weiter der Spiegel. Spiegel dalej pisze o tym, że pani Baerbock jako pierwszy członek rządu niemieckiego pojechała właśnie do Kijowa, Buczy, Irpin i tam wykazała się odwagą, znalazła odpowiednie słowa. Co powiedziała pani minister? Zapraszam na Tagesschau.
Tanten, von Onkeln, von Freunden, von Nachbarn, von Arbeitskollegen. Und wir können einen kleinen Beitrag dadurch leisten, dass wir diese Aufklärung von Kriegsverbrechen, von Verbrechen gegen die Menschlichkeit unterstützen. Das sind wir den Opfern schuldig.
Diese Opfer könnten wir sein, erklärt die Grünen-Politikerin.
Diese Opfer könnten auch wir sein. Tymi ofiarami moglibyśmy być i my. Między innymi powiedziała pani minister Baerbock. So klar, so nah, so richtig, tak jasno, tak blisko, tak poprawnie. Tak komentuje między innymi prasa. Pani Baerbock zapowiedziała między innymi pomoc Niemiec w złapaniu, w wyjaśnieniu tej zbrodni dokonanej na Ukrainie, ale nie tylko. Uwaga, Business Insider schreibt, Baerbock kündigt in Kiew Deutschlands komplette Abkehr von russischer Energie an. Jak pisze Business Insider, Baerbock w Kijowie powiedziała też o kompletnym odcięciu się Niemiec od rosyjskiej energii. Abhängigkeit null und zwar für immer, czyli zero zależności i to na zawsze, miała powiedzieć Baerbock. Und Frau Baerbock eröffnete zudem die deutsche Botschaft in Kiew wieder. No i tam pani Baerbock też brała udział znowu w uruchomieniu ambasady niemieckiej w Kijowie. Ambasada zaczęła normalnie pracować. Weitere Kommentare dazu, Bild-Zeitung zum Beispiel, jetzt muss auch der Kanzler nach Kiew. Gazeta Bild pisze o tym, że teraz w końcu i kanclerz musi się udać do Kijowa. Zobaczymy, czy kanclerz się na to zdecyduje. Prawie powiedziałem odważy, zobaczymy. Und derweilen in Deutschland beginnt die Ausbildung ukrainischer Soldaten an Panzerhaubitze, a tymczasem w Niemczech rozpoczyna się tutaj szkolenie ukraińskich żołnierzy na haubicach, które mają być Ukrainie właśnie przekazane. Gut, weiter zu Thema Ukraine, jeszcze dalej do tematu Ukrainy, słuchajcie. Ukraine will Gastransfer nach Europa teilweise einstellen. Na pewno już o tym czytaliście, że Ukraina częściowo zatrzyma transfer gazu do Europy. Związane jest to oczywiście z tym, że prowadzone są działania wojenne na wschodzie.
I Ukraina straciła kontrolę nad jedną ze stacji przesyłowych. Na ten temat też Tagesschau.
Ukraine will Gastransit durch Luhansk stoppen. Die russische Besatzung in dem Gebiet im Osten des Landes mache es unmöglich, Gas an Verteilstationen weiterzuleiten, teilte der Betreiber mit. Damit fiele von heute an fast ein Drittel der ukrainischen Leitungskapazität für Gas nach Europa weg.
Landwirtschaft im Krieg weiter, dalej temat rolnictwa podczas wojny. Warum die Ukraine auf Getreide sitzen bleibt. Ukraińcy nie mają co zrobić ze swoim zbożem. Sytuacja wygląda tak, że zboże jest przechowywane na Ukrainie, nie ma go w jaki sposób sprzedać i wywieźć i traci ono po prostu na wartości. Rolnicy nie wiedzą, co z tym zrobić. Paradoksalna sytuacja, ponieważ w innych częściach świata, jak wiemy, już tego zboża brakować zaczyna. Gut, weitere Themen. Bundesregierung plant, die stark gestiegenen Spritpreise durch die sogenannten Tankrabatte zu senken. Das alles soll am 1. Juni in Kraft treten. Słuchajcie, 1 czerwca mają wejść rabaty, jeżeli chodzi o tankowanie w Niemczech, und ADAC-Sprecher warnt hier vor einem Ansturm auf die Tankstellen i ADAC już ostrzega przed po prostu kolejkami na stacjach benzynowych od 1 czerwca. Tutaj ADAC nawet mówi o tym, żeby ze spokojem, żeby zatankować wcześniej i oszczędzać to paliwo i tankować dopiero w późniejszych dniach, bo w tych pierwszych dniach to po prostu może być jak na polskich stacjach benzynowych. Gut, dann. Ein Viertel der Deutschen fürchtet Ende des Jahres und das alles wegen Energienachzahlungen und sie fürchten selbstverständlich finanzielle Schwierigkeiten. 1/4 Niemców obawia się problemów finansowych ze względu na dopłaty do energii, to znaczy na dopłaty do rachunków, które pojawią się pod koniec tego roku. Und Geschäftsjahr 2021 Unternehmen schütten Rekorddividenden aus. Tymczasem na giełdzie, dla tych, którzy mogą, potrafią inwestować, no to mamy rekordowe, rekordowe dywidendy za rok 2021, które są wypłacane. Gut, dann Flixtrain baut sein Netz auf 70 Ziele aus. Mamy Konkurrenz zu der Deutschen Bahn, mamy konkurencję, która rośnie w oczach, konkurencję Deutsche Bahn. Flixtrain, znacie Flixbus, Flixtrain. No i Flixtrain tutaj rozbudowuje swoją siatkę połączeń 70 celów. A jeżeli chodzi o siatkę połączeń, to jeszcze słowo o Lufthansie. Jüdischen Passagieren wurde Flug verweigert und Lufthansa entschuldigt sich jetzt. Taki mały tutaj skandal Lufthansa. Nie zabrano na pokład jednego z samolotów pasażerów pochodzenia żydowskiego, ze względu na to, że nie chcieli oni ubrać maseczki. No i Lufthansa stwierdziła, że po prostu wszystkim pasażerom żydowskiego pochodzenia taki dostęp do samolotów będzie będzie gdzieś zabrany, nie będzie wolno im wsiadać, ponieważ obawiano się, że oni też nie będą chcieli maseczek zakładać. No i teraz ta afera trochę wyszła, Lufthansa przeprasza i tak dalej, i tak dalej. Gut, Tesla setzt offenbar Produktion in Shanghai erneut aus. Tesla znowu ma problemy z produkcją w Szanghaju. Tam jest stop, tak tutaj donoszą gazety, powołując się na ludzi pracujących bezpośrednio w tej firmie. Und noch zum Thema Finanzen. Bitcoin fällt zeitweise unter 30.000 Dollar. Jeżeli chodzi o temat jeszcze finansów, to krótka informacja. Bitcoin kosztuje mniej niż 30 tysięcy dolarów. Nie wiem, może kupować, jak myślicie. Z drugiej strony Bitcoin tutaj pokazuje to, że ludzie jednak ze względu na to, że teraz banki podnoszą powoli oprocentowanie, ludzie chętniej jednak cały czas trzymają pieniądze w tym znanym, normalnym systemie, a nie poza tym systemem bankowym, czyli na przykład w kryptowalutach. Ok. Jupp, jetzt gucken wir in Richtung Polen. Teraz spojrzymy trochę w kierunku Polski. Deutsche Exporte nach Osteuropa sind deutlich gewachsen, trotz Einbrüchen in Russland Geschäft. Pomimo tego, że są problemy teraz oczywiście z Rosją, nie ma żadnej wymiany handlowej praktycznie, czyli jest ona bardzo mała z Rosją, to niemiecki eksport na wschód bardzo mocno wzrósł. Für Wachstum im ersten Quartal sorgten vor allem drei Länder, Polen, Tschechien und Ungarn. I za ten wzrost w pierwszym kwartale tego roku odpowiedzialne są głównie trzy państwa: Polska, Czechy i Węgry. No tutaj Polska prowadzi w tym zestawieniu, jakby nie było. Mamy 21 miliardów euro w tym pierwszym kwartale, jeżeli chodzi o wartość niemieckiego eksportu do Polski. Gut, Euractiv berichtet, Kreml wirft Polen Untätigkeit bei Angriff auf Botschafter vor. Euractiv pisze o tym, że Kreml zarzuca Polsce, że nic nie zrobiła, jeżeli chodzi o ten atak farbami na ambasadora Rosji w Polsce. Znacie temat. Und dann noch eine Nachricht, Tagesschau, Abschied von der Justizreform. Tagesschau tutaj podnosi temat reformy sądów w Polsce. Wegen der Justizreform entgehen Polen Millionen EU-Gelder. Z powodu tego sporu z Unią Europejską Polska nie otrzymuje pieniędzy. Jest projekt ustawy, który miałby to rozwiązać, tą Izbę Dyscyplinarną i tak dalej. Die Frage ist nur, kommt bei der Sejm-Sitzung nur Bewegung in die Sache, czy Sejm podejmie się tego tematu, czy to zrobi. O tym dyskutuje tutaj Tagesschau. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen angenehmen Mittwoch. Viele liebe Grüße aus Hamburg. Tschüss.